Cześć, cześć. Przed nami kolejny maraton kartkowy, jak widać. Ja się już przygotowałam z bazami, papierami, bo takie działanie etapami jest o wiele wygodniejsze przy takich właśnie dużych <laughs> działaniach projektowych. Według mnie wtedy też robienie kartek, no mi idzie o wiele, o wiele szybciej, ale pewnie niektóre papiery będę musiała coś tam podocinać, pozmieniać, ponieważ bazy mam różnych rozmiarów, papiery są różnych rozmiarów, nie wszystkie mogą być duże, niektóre muszę przecinać na mniejsze, w sensie bazy muszę przecinać na mniejsze. Mam przygotowane trochę tekturek, trochę takich uniwersalnych, trochę tego klimatu. Jak się już domyślacie, to będą kartki na chrzest, szatki, aniołki, jakieś rameczki powycinane, listki, różne inne elementy, które mam przygotowane. Wszystko tutaj mam z tekturkowe, jeśli chodzi o pleksę i tekturki. Jeszcze tutaj jakąś szatkę, którą miałam chyba w gratisie, napisy i inne kolejne rzeczy. Mam Witaj na świecie, więc może jakąś jedną albo dwie kartki zrobię właśnie z takim rodzicem. Tak sobie myślę. Chociaż w sumie jestem ciekawa, według Was takie kartki na taki element na chrzest też byłby ok? Bo wydaje mi się, że to na przykład z pamiątką taką od matki chrzestnej lub ojca chrzestnego, tak tutaj mamy pana, to też jest całkiem ok, adekwatne. Właśnie nie wiem, czy tutaj jeszcze świecę. Zastanowię się w sumie. Trochę nie wiem, czy jest taka tekturka, gdzie jest oboje rodziców, szczerze powiedziawszy, bo tata, mama zawsze jest jedno albo drugie, tutaj też jest tylko mama, bardzo lubię tą tekturkę. I jak do tej pory po prostu na przykład jak koleżanka dostawała taką kartkę, no to wiadomo było, że to ona została mamą, tak? Gratulujemy jej, że została mamą, bo my ją znamy osobiście. Na tej zasadzie była dawana kartka, ale też spotkałam się z tym, że sporo osób wybiera takie neutralne, żeby jakby te gratulacje były dla rodziców obojga, a nie tylko dla mamy, nie? No bo halo, to jest wspólna robota. <laughs> Mam przygotowane kwiatuszki, które wczoraj akurat kręciłam. Mam jeszcze takie beżowe i one będą właśnie pod tą kartkę na pewno. Mam tutaj taką z różami, ale myślę, że właśnie zastosuję tutaj te zielone kwiaty. To jest taki arkusz papieru, bardzo stary już Paper Heaven. Właśnie z jednej strony róż, z drugiej zielony i myślę, że to nawet fajnie pasuje. Mam elementy do wycinania przygotowane, na przykład takie i jeszcze tutaj, o, z tych róż może będę korzystać, chyba te są ze Scrap Boysów, a te są z Alchemii. No to co, ja zostawiam Was na przyspieszeniu. Aha, jeszcze pokażę Wam ten wykrojniczek, jest bardzo fajny właśnie na chrzest.
Właśnie to jest śmieszne, bo on stricte jest świąteczny, bo tutaj ten aniołek ma taką jeszcze śnieżynkę do doklejenia, na przykład na ubranku i tak można wykorzystać tego aniołka właśnie, ale zobaczyłam, jak Kasia Nesme, moja pracownia, wykorzystuje je na chrzest i mi się zachciało, dostałam od niej powycinane, a teraz już mam swój zresztą wykrojnik w razie co, to wykorzystam, tak myślę. I no mam nadzieję, że no co, że nikt nie jest jakiś bardzo przywiązany do reprezentowania przez takie aniołki koloru skóry, tak? I jak jest kraftowy taki aniołek, no to ten kolor skóry nie ma znaczenia, chyba że no trafi się jakaś taka bardziej śniada dziewczynka. No i taki aniołek to zdecydowanie bardziej dla dziewczynki niż dla chłopca. Jeszcze dziś mam różowe sukienusie, więc coś tutaj będę działać i jak mówię, zostawiam Was na przyspieszeniu, bo <laughs> będzie tutaj trochę roboty. Na przyspieszeniu to wydaje się to być mega szybkie, krótkie. Muszę przyznać, że te na chrzest kartki poszły mi bardzo ciężko. Zdecydowanie na komunię szły mi sprawniej. Wydaje mi się to dlatego, że rzadko wykonuję kartki na chrzest, na komunię częściej i po prostu kiedy widzieliście poprzedni ten maraton właśnie komunijny, to po prostu miałam dużo już pomysłów w głowie na kompozycję. Już wcześniej robiłam kartki takie właśnie ze ścinków różnych. Jak robiłam live'a na tekturkowo-ślubnych kartek, to większość miałam już przygotowane, oklejone, bo czasami to taka, no powiedzmy, mozolna praca, a schodzi całkiem sporo czasu właśnie na to oklejanie, przygotowanie baz. Każdą bazę najpierw oklejam papierami i zostawiam pod obciążeniem. Moje obciążenie to jest maszynka do wycinania. Każda kartka jest przełożona papierem, wszystko jeszcze birmatą, tak aby była płaska powierzchnia z góry, a nie gdzieś tam te nóżki od maszynki. I to leży sobie właśnie tak pod obciążeniem przez ten czas, jak ja to wszystko kleję. Muszę tutaj niektóre bazy docinać, sprawdzać wymiary, bo nieco się gdzieś tam mogłam pomylić. A poza tym papiery, z którymi pracuję, mają różne wymiary. Na przykład Paper Heaven jest stosunkowo małymi arkuszami papieru i tam zawsze wychodzi mi jakoś mocno na styk, jeśli chodzi o wycinanie. A jeśli się rozchodzi o inne marki, no to często jest tak, że mogę zrobić te bazy trochę większe, a niektóre trochę mniejsze. To właśnie pod te papiery z sklepiku Gosi będę musiała bazę skracać ostatecznie, bo one są na wymiar chyba 20,5, Albo jakoś jeszcze trochę mniej, 20 i coś. A ja bazy zwykle robię 21 i nie lubię, jak ten rant jest za długi. Biały rant jest po prostu za duży, o to mi chodzi, że go widać bardzo wyraźnie. Wolę tego uniknąć. Warstwy, w niektórych kartkach tylko, te warstwy wierzchnie, no bo zawsze mamy oklejoną bazę plus jeszcze jedną warstwę, to jest u mnie podstawa, rzadko robię inaczej, to często radełkuję. W jednej tylko kartce będzie tak właśnie, że tutaj będą drugie warstwy podklejone, takie panele dwa zrobię nachodzące na siebie i tutaj też się trochę walnę przy docinaniu, niestety wyjdzie mi tam nieco krzywo i będę musiała jeden panel później poprawiać, w sensie robić jeszcze jeden z jakiegoś innego ścinkù. Różnych papierów tutaj używam, to jest na przykład Złota Dama od Paper Heaven, jest taka bardzo stara kolekcja, też właśnie ten różowy i zielony arkusz, który na rewersie jest, na jednej stronie jest różowy, na drugiej zielony. Są jakieś ścinki o Scrap and Me, no głównie Paper Heaven i ten sklepik Gosi właśnie. No i patrzę jeszcze sobie na jakieś panele, docinam jakieś arkusiki, kawałki papieru, staram się tego pozbyć. Mam wycięte już serwetki, jak widzicie, poszłam po łatwiźnie i wycięłam wszystkie właściwie takie same, tylko przy tej kraftowej trochę sobie zmieniłam. No, jest kraftowa serwetka i pod spodem jest wycięta z jakiegoś papieru skrapowego. Obie są w ogóle, tak powiem, obie są z Rosy Owl. I ta właśnie okrągła i taka folkowa na spodzie. Ja tu się jeszcze w ogóle pomylę w międzyczasie, ponieważ ta kraftowa nie ma być na tym panelu, tylko na tym, który jest skrajny lewy i później sobie po prostu oderwę i przełożę. Dobieram tutaj dodatki, jak widzicie, różne aniołki, zastanawiam się nad różnymi opcjami, połączeniami. Powiem Wam, że dużo fajnych opcji tutaj można stworzyć. Ostatecznie trochę inaczej sobie powymyślam. Jedną kartkę zrobię właśnie z tym obrazkiem Witaj na świecie, a reszta będzie na Chrzest Święty. Tak stwierdziłam, że wykonam jedną kartkę inną już od razu z rozmachu. Korzystam, jak wspominałam, z tekturek i pleksji od Tekturkowo, bo wyciągałam sobie wszystkie, które mam tematycznie pasujące i właśnie z nimi działam. Oczywiście czas tutaj pracy nie uwzględnia robienia kwiatów. Zajęły mi one, myślę, że gdzieś tak dwie godziny. Nie wykorzystałam wszystkich ostatecznie, ponieważ nie wszystkie kartki robiłam z kwiatami. Same kartki, tutaj to co widzicie na przyspieszeniu, to wyszło jakoś 2 godziny roboty, ale widzieliście, coś tutaj docinałam, porównywałam i tak dalej. Trochę sam, gdybym miała wszystko przygotowane i tylko przychodzę i działam, to byłoby krócej.
Te wybrane kartki robię przed giełdą, na której będę wystawiać się właśnie z rękodziełem. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze, bo w momencie, kiedy to nagrywam, to jeszcze nie wiem, jak tam się ułoży. Generalnie chciałabym mieć trochę więcej kartek, jeszcze takich dość uniwersalnych, urodzinowych, ale niestety już mi tutaj braknie czasu. Postawiłam na Chrzest Święty, żeby po prostu mieć jakieś tak wygodnie tematycznie właśnie maraton kartkowy. Też muszę powiedzieć, że tekturki bardzo mi ułatwiają właśnie pracę, bo no, odchodzi cały proces wycinania dodatkowych elementów, zastanawianie się. Ja też średnio lubię magazynować, że tak powiem, jakieś wykrojniki tematyczne. Raczej takich unikam jak mogę, nawet świąteczne, powiem Wam, trochę ich mam i ostatecznie na większość czasu przecież leżą nieużywane. Bardzo tego nie lubię, unikam właśnie takich sytuacji. Jak robicie taki maraton kartkowy jak ja, sprawdźcie zawsze, czy jak przyklejacie, to przyklejacie na odpowiednią stronę te panele, na zasadzie, czy nie robicie nagle do góry nogami tej kartki. Lepiej tego <laughs> uniknąć podczas tworzenia. I jak widzicie, do podklejenia podklejam wszystko na birmacie. To jest u mnie klasyk, korzystam z różnych ścinków albumowych, jak i z birmaty takich resztkowych, które mi zostaje z wyciągania tekturek. Fajna jest ta nawet rameczka. Powiem Wam, że całkiem długo mi ona leżała, jakoś tak brakowało mi pomysłu na jej wykorzystanie. No i teraz kombinuję, bo mi nic jakoś nie pasuje do tej ramki. Docięłam sobie nową rameczkę, bo po prostu nic mi jakoś nie pasowało na tą szatkę. Białe, białe to by się zlewało. Na razie komponuję takie wstępne kompozycje. Mam włączony już klej na gorąco, on się nagrzewa, dopóki się nie nagrzeje, to nie będę przyklejać kwiatów, więc działam tam, gdzie mogę, właśnie bez użycia kleju na gorąco. Dlaczego mówię, że tutaj ten panel źle zaczęłam przyklejać, w sensie dokładnie te dekoracje? Ja nie lubię, jak mieszam kolory biało-kraftowy, w sensie staram się zawsze dopasować kolory tych elementów pod bazę. Czyli jeśli mam kraftową bazę, to moje ramki i listki będą głównie kraftowe. Może tutaj się zdarzyć trochę białego. Raczej na białej bazie nie używam kraftowych elementów. Nie lubię tak, po prostu chcę mieć to takie spójne <laughs> trochę kolorystycznie, więc mam tak ustalone, że kraft do krafta, białe do białego. <laughs> No i staram się też nie łączyć odcieni białego, chyba że mówimy o takich elementach jak ta szatka, ale zwykle staram się, jeśli na przykład jest to papier w kolorze złamanej bieli, tak jak jest Lessebo, to moje elementy wycinane będą z Lessebo. Jeśli mam papiery Nie mogę teraz sobie przypomnieć, ale jest ten bardzo popularny papier, który wszyscy wybierają i ja też. Do wydruków i na bazy kartkowe on jest właściwie taki biały mocno, to staram się wtedy używać elementów wycinanych właśnie z białego papieru. Nie chcę łączyć tej złamanej bieli z białym. Według mnie to widać i nie wygląda to dobrze, ale to już jest rzecz gustu. I ta karteczka właśnie powstała w ten sposób, że nie ma tutaj już kwiatów z materiału. Wykorzystałam elementy do wycinania z kolekcji Scrap Boysów. W sensie to nie jest chyba dokładnie kolekcja, to jest taki bloczek z elementami do wycinania. Kiedyś to kupiłam i tak właśnie wykorzystuję kwiatuszki i inne elementy z tego bloczka. No i dokleiłam właśnie koronkę, a na to napis. I taka kompozycja to już u mnie występowała właśnie w kartkach na chrzest. Jakoś taką mam chyba słabość do tej kompozycji. No jak widzieliście, to chwilę temu sobie właśnie oderwałam tą jedną rameczkę i układam jedną kompozycję całkiem na nowo z szatką i tą świecą. Tak sobie wymyśliłam, że to będzie tak leżeć, szczerze mówiąc, trzymajcie kciuki, żeby to się ten klej to złapał. Dlatego zrezygnowałam z klejenia tam kwiatów, bo co chwilę tą świecę szturchałam i ona mi się odklejała, spadała. Dziubię teraz właśnie tutaj całą tą kompozycję z szatką, żeby tam fajnie się to prezentowało. Mam trochę problem z takimi napisami w kółku. No, chcę z nich korzystać, ale jakoś tak średnio mi kompozycyjnie często, no to często mi nie pasują. Wolę je używać w boksach, ale no, próbuję wyjść z tej strefy <laughs> komfortu i korzystać z nich w kartkach. Listki, których używam, to te zielone są z takich arkuszy dodawanych jako gratis do zamówień tekturkowo. Bardzo fajna, intensywna zieleń, jak widzicie tutaj zresztą cała tematyka kręci się wokół zieleni, w sumie poza tą ostatnią jedną kartką, która będzie bardziej beżowa. No i odkładam sobie już kartki, które skończyłam, z których jestem zadowolona i pozostaje po prostu doszlifować do końca pozostałe kartki. Korzystam również z takiego stempelka Lexi Design. Ja te listki mam już przygotowane, nawet tutaj nic nie docinałam, nie chciało mi się. To jest stempel właśnie z takimi dwoma listkami, małymi i dużymi. I bardzo często odbijam je na kalce i embosuję na gorąco. To jest też patent od Kasi, ona mi kiedyś dawała takie listki, teraz mam swoje i co jakiś czas właśnie w ten sposób działam. Wcześniej też robiłam inny stempel listkowy, ale ten konkretny stempel to wyczaiłam u Kasi, od niej podostawałam właśnie na spróbowanie, poużywałam, stwierdziłam, bierę to, podoba mi się. Zajmuje to trochę czasu, żeby przygotować te listki, ale jest naprawdę fajny ten efekt właśnie w kompozycji. Lecimy z kolejną kartką, widzicie po prostu takie, że tak te klatki skaczą, to przez bardzo duże przyspieszenie.
Ale nie chciałam, żeby ten film trwał wieki, dlatego właśnie jest na dużym przyspieszeniu. Tutaj z tą karteczką trochę tak chciałam coś wcisnąć pod ten napis właśnie, żeby tam była jakaś kompozycja, ale sam kwiatek według mnie trochę za bardzo podnosił te kółeczko z napisem i stwierdziłam, że kwiatki będą ostatecznie bardziej z boku, a pod samym napisem użyję elementów papierowych. To są elementy z Alchemy of Art, z takiej zielonej kolekcji, która w tym roku się chyba pojawiła, chyba w tym roku. Ja w tym roku bardzo dużo w ogóle kolekcji zielonych pokupowałam, bo one powychodziły, chciałam je testować. Scrap and Me, Alchemy of Art, Craft O'Clock. Te kolekcje na pewno, te firmy na pewno miały zielone właśnie kolekcje i je testowałam. Jedną całą zieloną widzieliście w kartkach komunijnych. Alchemy of Art, nie wiem, też chyba była w tamtym poprzednim filmie, ale z niej też robiłam kartki komunijne. Tam kolor tej zieleni mi średnio podpasował, te dodatki mi zostały, bo do kartek komunijnych mi po prostu nie pasowały te kwiaty, one zdecydowanie bardziej są pod ślub, ale generalnie cała ta zieleń, nawet w tych dodatkach, jest dla mnie taka bardzo ponura, nie jest to dla mnie przyjemna zieleń i nie lubię robić prac tej kolekcji, więc cieszyłam się, że ją wykończyłam i tylko zostałam właśnie z kwiatami. Zabieram się właśnie za tą jedyną beżową karteczkę i tutaj właśnie głównym elementem dodatków to będzie papier kraftowy wokół tych kwiatów. No ale całkiem urocza wyszła ta karteczka. Mam nadzieję, że nikt się nie będzie za bardzo sugerował tutaj kolorem skóry, tak w cudzysłowie, tego aniołka. Bo wydaje mi się, że to nie warto się tym tak przejmować. No i za chwilę kończymy, właśnie będą wszystkie karteczki już gotowe. Tutaj te listki to jest Craft and You Design, a poprzednie białe obok tej karteczki, co tutaj widzicie, tej zielonej, to są listki z rosyjskiej firmy, więc jej obecnie nie dostaniecie niestety. Póki się sytuacja na świecie nie unormuje, to nie będziemy mieć dostępu niestety do tych wykrojników. Jeszcze jakieś perełeczki sobie wcisnęłam, bo stwierdziłam, że tak jakoś smętnie tam bez koloru, <laughs> a perełki fajnie dodadzą ciekawy akcent. No i tak naprawdę kartki skończone. Dla Was to jest chwila, moment, a dla mnie to było po prostu... Ale pracę taką lubię. Powiem Wam, że jest dla mnie ona intensywna, idzie, leci szybko, sprawnie, taka zadaniowa wtedy się robię w trakcie robienia właśnie takich kilku kartek.
Powiem Wam, że jeszcze chyba przy żadnym tworzeniu tych maratonów nie miałam takiego pierdolnika <laughs> jak teraz. Bardzo. Zwykle po prostu, no nie wiem, chyba komunijne i ślubne są troszeczkę łatwiejsze do ogrania i może tutaj też trochę poszalałam w dodatkach, bo każda kartka, postarałam się, żeby ciutkę była inna. Mamy taką właśnie nieco na bogato, bardzo błyszczącą właśnie z pleksji. Tak, pędzel, nie łaź mi po kartkach, mój drogi. Albo tu, albo w środku. Tak, przykleiłeś się, bo polazłeś w złe miejsce. Kolego. Dobra, polas, to nagrywamy dalej. Czyli ta taka najbardziej błyszcząca z napisem Chrzest Święty plus ta świeca. Wydaje mi się, że to fajnie ze sobą współgrało. Jeszcze dodałam tutaj te listki zielone, takie tutaj złote są też listki na kalce, więc mamy takie połączenie właśnie złota z jasnymi kolorami. Zielone listki też pasują, no bo tutaj to tło zostawiłam właśnie zielone. Chyba mi się ta najbardziej nawet podoba, możliwe, że <laughs> pomimo tego, że raczej unikam tej złotej pleksji. Ta z kolei jest bardzo minimalistyczna. Myślałam, żeby tutaj, wiecie, jeszcze kwiaty i tak dalej i można tak jak najbardziej zrobić, ale starałam się po prostu, żeby te kartki cenowo mogły być nieco zróżnicowane, dlatego ta też nie ma kwiatów. Więc z kwiatami no to zrobię, będą troszeczkę droższe, no bo ja na kwiaty poświęcam jakieś takie, no na ten zestaw poświęciłam może z 2 godziny, więc muszę tutaj to przeliczyć. Ja liczę zwykle jeden kwiatek, ile kosztuje i tak sobie to przeliczam w kosztach kartkę. Więc tą mam taką najskromniejszą pod tym względem, ale zauważyłam, że często ludzie wybierają właśnie takie skromne. Ona co prawda jest mocno podniesiona, więc oczywiście pójdzie do pudełka. Ta by się zmieściła może do koperty takiej 3D bardziej niż zwykłej, bo jest mniej podniesiona niż ta. No to tu mamy po prostu dwa panele, więc jak widzicie, korzystałam z takich ścinkowych jakichś kolekcji, nie do pary, no bo tu jest zielone Paper Heaven, tutaj jest Alchemy, nie, to jest Craft O'Clocka z tych komunijnych kartek, które robiłam. Tu są jakieś różne chyba kolekcje, tu jest Scrap and Me i Paper Heaven, tu jest sklepik Gosik na pewno. Takie nowe papierki wyczaiłam u nich i co? I mamy tutaj kartkę, którą ja już taką kompozycję z koronką robiłam, tylko robiłam na przykład z aniołkiem tekturowym, też tekturkowo, ale tutaj mam aniołka, mam tutaj te złote skrzydełka, więc wykorzystałam też złote listeczki na kalce, żeby tutaj było takie nawiązanie, więc ta jest jedynie chyba taka stricte dziewczęca, bo myślę, że ta dałaby radę na chłopca, ale wydaje mi się, że ze względu na tego aniołka to i tak będzie to mocno dziewczęca karteczka.
Trochę może żałuję, że tutaj pod tą ramkę jeszcze nie podkleiłam kółka jakiegoś w innym kolorze, tylko miałabym trudność, <laughs> żeby to było inny kolor, który będzie trochę się wybijać z tego beżu i brązu i nie wiem, jakoś tak nie miałam pomysłu, co to właściwie mogłoby być, żeby nie było zbyt zbliżone kolorystycznie, żeby to fajnie wybiło tego aniołka, ale on jest podklejony do góry, to i tak wydaje mi się, że bardzo się nie zlewa tutaj z tłem. No i taki bardzo beżowy, basicowa taka kompozycja, naprawdę już takie robiłam. No wszystkie kompozycje, które tu widzicie, to są takie, które się u mnie pojawiały, może rzadziej z tym kółeczkiem, które będę musiała tutaj jeszcze podkleić, bo takie kółeczka to ja rzadko korzystam, jeśli już to bardziej do boksów, ale mam ich trochę, mam wrażenie, że już mi zalegają, bo ja już coraz rzadziej robię boksy. Na chrzest i Witaj na świecie to chyba już w ogóle nie robię boksów, przynajmniej dawno nie robiłam. I ta jedna kartka się wyróżnia tematyką, bo mamy Witaj na świecie, ale mogłabym to kółko podmienić na coś innego i wydaje mi się, że to mogłaby być kartka spokojnie od matki chrzestnej na przykład. No nie? Z jakimś innym napisem po prostu. Wydaje mi się, że mogłabym zamiast tego kółka dać na przykład napis Ja Ciebie chrzczę, bo mam taki generalnie, tylko on jest dość duży, ale to też wydaje mi się, że pasuje, jeśli kobieta na przykład wita się z nowonarodzonym dzieciątkiem w rodzinie, to myślę, że pasowałaby taka karteczka właśnie tematyczna, więc ja sobie tylko tutaj podkleję, bo ono mi się tutaj niestety odkleiło. Trochę je tutaj też maltretowałam, jakby nie było. Opa. No i chciałam pod to kółko dać kwiaty, ale ciągle były te kwiaty za wysokie, więc ostatecznie kwiaty właśnie wylądowały z boku. No. I tak się przedstawia nasz, no nie można powiedzieć, że trio, no piątka kartek. <laughs> No tak, trio brzmi trio, duet brzmi <laughs> lepiej, kwartet, a jak o piątce to nawet nie wiem, szczerze mówiąc, jak to ładnie powiedzieć, nie znam po prostu aż takich szukanych słów. Kwartet? A jak jest pięć? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak jest piątka, więc przemilczmy ten temat. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście te moje zmagania, że Wam umiliłam czas w trakcie Waszego na przykład tworzenia. Pa, pa. Do zobaczenia w innych filmach.